Idea wydarzenia pojawiła się tak naprawdę w głowach mojej, mojej i pana docenta Macieja Pileckiego ponad pięć lat temu. Był to taki dość spontaniczny pomysł zorganizowania czegoś w szpitalu uniwersyteckim i zrobienia głośno o psychiatrii, więc jak pomyśleliśmy, tak zrobiliśmy i pomysł Human Weeku w jakiś sposób się narodził. To już piąty raz, kiedy mamy przyjemność wraz z Urzędem Miasta Krakowa oraz Uniwersytetem Jagiellońskim organizować to wydarzenie. Mamy też takie wrażenie, że już tak to wydarzenie wkupiło się już w to, w to miasto i dużo ludzi na nie, na nie czeka, bo dostajemy też dużo wiadomości, w jaki sposób pobrać wejściówki, co będzie, gdzie się to wszystko wydarzy, więc cieszymy się, że w jakiś sposób zainteresowaliśmy mieszkańców. A wydarzenie rozpoczyna się od dziewiątego października, czyli w poniedziałek, potrwa do trzynastego października. W tym roku postanowiliśmy zrobić taki miszmasz wydarzeń, bo i samym tematem tegorocznego Human Weeku są Przyjaciele Zdrowia Psychicznego. Zatem będziemy mogli Państwu pokazać, jak skupić się na tym, aby rozładować swój stres, jak zdrowo się odżywiać, aby mózg dobrze pracował. Porozmawiamy o sztucznej inteligencji w psychiatrii, o odczuwaniu radości, szczęścia. Zagramy mecz w tym roku pod inną nazwą, pod nazwą właśnie Przyjaciele Zdrowia Psychicznego. I mamy też kilka takich wydarzeń, które myślę, że bardzo zainteresują, zwłaszcza rodziców, rodziców młodych, małych dzieci, młodych nastolatków. Taką szkołę dla rodziców, która będzie, będzie tak naprawdę pokazywała, w jaki sposób rodzice powinni zwrócić uwagę na to, co dzieci robią w internecie, jak spędzają swój wolny czas. Na zakończenie Human Weeku zapraszamy na kameralny, solowy koncert młodego artysty Dawida Tyszkowskiego. Wszystkie wydarzenia są darmowe. Część wydarzeń odbywa się w Pałacu Potockich. Zapraszamy na stronę internetową K B F u i tam w zakładce bilety można pobrać bezpłatne wejściówki na te wydarzenia.